Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie Pucharu Świata Ligowców, naszej trzeciej odsłonie. Trochę późno w tym roku, ale cały czas jest teoretycznie zima, więc myślę, że możemy przejść do skakania. Czeka nas 15 konkursów, w tym dwa rozegrane w systemie KO, w sensie, że ktoś odpada, lucky loser, te sprawy. No i poszerzyła nam się stawka do 40 zawodników, także odpadać o pierwszej serii będzie aż 10. Jeżeli o kimś zapomniałem, przepraszam, w każdym razie starałem sobie przypomnieć wszystkich ligowców, z którymi miałem do czynienia, miałem jakąś walkę albo po prostu jeździli w tej samej lidze. Mam nadzieję, że wypali ten sezon, mam nadzieję, że będzie ekscytujący, ciekawy. Przypomnijmy, że kryształowej kuli bronić będzie Dolek. No i zobaczymy, czy da radę. Zaszły pewne zmiany także w strojach. Zmieniałem ogólnie rzecz biorąc wszystko. Także stroje mogą się nieco różnić od tych z poprzedniego sezonu. Aczkolwiek te, które były bardziej charakterystyczne, to zostawiłem. Na przykład strój Lecza, który był czarny. Dobra, koniec gadania. Przejdźmy do pierwszego konkursu. Także nie będę nic restartował. Jeżeli będzie po prostu chujowy wiatr, to będziemy w takim wietrze skakać. Okej, zaczynamy. Pierwsze zawody w Klingenthal. I oto nasza stawka. Stawka 40 zawodników. Możecie tutaj spauzować i popatrzeć, czy gdzieś jesteście. W każdym razie, tak jak mówiłem, brałem pod uwagę tylko ligowców. Myślę, że ci bardziej znani tutaj są oczywiście. No i nasze zawody rozpocznie Skania. Jaki mamy wiatr? Wiatr mamy strasznie zły, bo jest mocny w plecy. Zobaczymy, jak Skania sobie poradzi. Przynajmniej mamy dobrą widoczność. I mamy pierwszy skok. Skania leci dosyć dobrze, wysoko. Dobry skok. Zważywszy na to, że mamy bardzo kiepskie warunki na skoczni. Także wysokie noty, 128 metrów. Myślę, że to jest dobra odległość. Przekonamy się jeszcze, jak będą skakać pozostali. Teraz Judol. Zobaczymy, czy jest w stanie nawiązać walkę. Tutaj skok będzie wyraźnie słabszy. No tak, jeżeli niestety nie da się tutaj dobrze, nie ułożysz się dobrze w locie, no to nie odlecisz. 116 metrów i na razie dosyć sporo traci do Skani. Kolejny boiler. <clears throat> Możecie go nie znać, ale to jest po prostu Borfet. Tylko przyjęło się, że to jest boiler. Dosyć niespokojny lot, ale myślę, że będzie dalej niż Judol. 120 metrów, także całkiem niezła odległość, w miarę dobre noty, ale bez szału. Nubek. Potrafił zaskakiwać w poprzednim sezonie. Zobaczymy, co pokaże dziś. Dosyć spokojnie. Pytanie, czy to wystarczy, aby objąć prowadzenie? Chyba nie. 127,5 metra. Jest drugi i traci no ponad punkt, czyli w sumie nie aż tak dużo, ale jednak traci. Skania cały czas na prowadzeniu. Bacznie obserwuje, kto go z tego tronu zrzuci. Teraz Patryk Play Games. Również dosyć nerwowo. Oj, dosyć mocno się wychylił do przodu. Mógł tego nie robić, oszczędziłby sobie problemów w locie. 119,5 metra, na razie czwarte miejsce.
Kimster teraz. Dosyć charakterystyczny kombinezon. Biało-czerwone barwy. Wydaje mi się, że lekko spóźni wybicie. Będzie musiał ratować się. I to jest odległość raczej niezadowalająca go. Tym bardziej, że noty są słabsze, także notami tutaj przegra chyba z Patrykiem. Owszem, przegrał. Teraz Springer. Znany z tego, że ma dosyć dobrą postawę w locie. I chyba będzie prowadził tym skokiem. 130 metrów, także bardzo dobra odległość i prowadzenie. Teraz boom. Wiatr nam trochę zelżał, ale cały czas to jest ponad metr na sekundę w plecy. Także skoczkowie muszą się tutaj mocno wysilić. Coś koło 125 metrów nam skacze boom, dokładnie tyle. I daje mu to czwartą pozycję na razie. Zamyka Judol, jako jedyny na razie chyba ten skok trochę zepsuł. Teraz Dolek, czyli obrońca kryształowej kuli. Ciężkie zadanie przed nim, ale myślę, że jest w stanie to zrobić, aby tą kryształową kulę obronić. Oj, nierówno wyszedł z progu, ale wysoka postawa w locie i to w miarę uratował ten skok. 122 metry, no ale noty gorsze. Polacy dali nawet 16,5, jest bardzo mało. <clears throat> Teraz Szczemcio. No zobaczymy, co on pokaże. Nerwowo, nerwowo zaczął, ale teraz już jest dobra postawa w locie i czy to da mu prowadzenie? 130,5 metra, bardzo dobre noty. I tak jest, na pierwszym miejscu wyprzedza o 0,9 Springera. Christo teraz. Także bardzo ładnie leci, ale to będzie skok nieco krótszy. Aczkolwiek myślę, że plasujący go w czołówce na razie trzeci, 129,5 metra. Teraz Demon. Znowu wiatr troszeczkę silniejszy. Ale dobrze, że jest taki stabilny ten wiatr, ponieważ skoczkowie nie muszą walczyć w powietrzu o odległość. Znaczy każdy walczy o odległość jak najlepszą, ale w powietrzu nie muszą zmagać się z tym wiatrem, że wieje z różnych stron. Demon skacze dosyć dobrze. <clears throat> Daje mu to na razie szóste miejsce. Teraz na belce Dobson, który już ruszył. O, dosyć energicznie się wybił. To może być dobry skok. Ale troszeczkę zabrakło. 128,5 metra. Troszkę słabsze noty, nie wiem dlaczego. Ale ma piąte miejsce. Kira. Wielu się zastanawiało, gdzie się podziewa Kira, a tu się okazuje, że po prostu trenuje do Pucharu Świata. Całkiem niezły skok w jego wykonaniu, 126,5 metra, siódme miejsce. Rara. Tam widziałem, Kira był z kimś ex aequo.
Jeden z młodszych zawodników. Troszeczkę spóźnił wybicie z progu. Może to być krótszy skok, no właśnie. 120,5 metra jest dziesiąty. Kira jest ex aequo z Demonem, mają taką samą zdobycz punktową. Teraz Ksandras. Wybija się o dosyć dobrze, ale chyba za mocno odchylony do tyłu. Mógł skoczyć na pewno dalej. A tak to jest dosyć przeciętnie, chociaż myślę, że ci, którzy skoczą powyżej 120 metrów, zakwalifikują się do następnej serii. Mr. Shizer. Oj, tutaj także spóźnione wybicie. Musi tutaj walczyć o odległość i to jest dosyć krótki skok. 116,5 metra, ale jest 16, czyli będzie przed Judolem. No Judol niestety ten skok zepsuł przez to, że mocno tam walczył z wiatrem w powietrzu, stracił te noty. Teraz Kubol. Oj, krzywe wybicie Kubola. Mogą być problemy z uzyskaniem dobrej odległości, chociaż wywalczył co nieco. Ale będą na pewno gorsze noty, dokładnie tak. Same siedemnastki, 123 metry i 11 pozycja. Ex aequo z Rarą, który skoczył 2,5 metra bliżej. Teraz Fociu. Co zrobi Fociu? Czy przeskoczy skocznie? Na razie wygląda to dobrze. Może to być prowadzenie, aczkolwiek nie musi. Drugie miejsce, czyli jest za Szczęciem. Tam są strasznie małe różnice pomiędzy... Chociaż i tak Szczęcio jest na razie zawodnikiem, który skoczył najdalej. Ridos. Nieźle się wybił, ale dosyć płaska postawa, ale dało mu to dosyć dobrą odległość. 129 metrów jest piąty. No i teraz Leczo, zobaczmy, co on pokaże. Bardzo nierówna forma przed sezonem poprzednim, znaczy w sezonie poprzednim. Teraz, aj, to nie jest dobry skok niestety. To jest zaledwie 115 metrów i Leczo jest w tym momencie na ostatnim miejscu. Zobaczymy, co będzie z Leczem w tym sezonie. Może się rozkręci. Teraz Kudłaty, jeden z bardziej doświadczonych zawodników. No, tu myślę, że będzie w czołówce. Trzecie miejsce. Ciekawe, czemu takie niskie noty. Znaczy niskie. Nie są zbyt wysokie. Wydaje mi się, że skok był bez zarzutu. Kudłaty w poprzednim sezonie był znany z tego, że potrafił coś konkretnie zjebać, żeby potem w drugiej serii to nadrabiać. Teraz Dolin. Bardzo żywiołowo podchodzi do skakania. Niespokojny lot w wykonaniu Dolina, ale 125 metrów myślę, że przekroczył. A w zasadzie skoczył właśnie tyle, ile powiedziałem przed chwilą. To daję mu na razie 13. lokatę. Cover!
Chyba troszkę za bardzo odchylony. 124 metry, 12 pozycja, ale bardzo wysokie noty mimo wszystko od sędziów, także to jest recepta na dobre skakanie, tylko jeszcze odległość przydałoby się poprawić nieco. Teraz król elfów. Dostał tam mocny podmuch wiatru, musi walczyć o odległość i coś tam wywalczył, coś koło 120 metrów. 119,5 metra, także będzie nerwówka dla króla, nie wiadomo czy awansuje. Teraz Iwax. Cały czas niekorzystne warunki. O, wygląda to dobrze dla Iwaxa. I pytanie... Prowadzi! 131 metrów daje mu prowadzenie, czyli zmienia dotychczasowego lidera Szczęcia. O ile? O prawie punkt, także bardzo wysoko oceniony skok. Teraz Pucuś. Pucuś w powietrzu. Wygląda to nieźle. Ale nieco krócej, ale myślę, że w pierwszej piątce będzie dokładnie tak, jest piąty, 130 metrów, wysokie noty, także niezły skok. Jest ex aequo ze Springerem. Rafi. Rafi w powietrzu. Również dosyć nerwowo. No niektórzy zawodnicy lepiej sobie radzą z walczeniem o odległość. Aczkolwiek tu jest ciągle nieźle. 127,5 metra, 12 pozycja jak na razie dla Rafiego. Teraz Master Game. Można powiedzieć, że jeden z większych pechowców poprzedniego sezonu. Zobaczymy, jak będzie sobie radził w tym. Energicznie wyszedł z progu. To będzie dobry skok. Ale chyba do granicy 130 metra zabraknie. Owszem, ósme miejsce jak na razie. Myślę, że to jest dobry prognostyk, jeśli chodzi o ten sezon dla Mastera. Poprzedni był strasznie pechowy. Teraz Tysu. Chyba najbardziej doświadczony skoczek. Dosyć niepewnie na początku, no ale wywalczył jakieś tam metry. 125,5, jest 14, czyli mniej więcej w środku. Trado, kolejny z pechowców poprzedniego sezonu. Tu z kolei często bywało odwrotnie. Potrafił w pierwszym skoku uzyskać bardzo dobrą odległość, żeby potem w drugim zepsuć. Teraz nieźle skacze. 130,5 metra, jest na miejscu trzecim. Myślę, że też będzie z kimś ex aequo, z Fociem. Teraz Grzesiu. Dosyć ciekawy dobór nart. Białe, zlewające się ze skokiem. No i proszę, 131 metrów i jest pierwsza pozycja. Wydaje mi się, że punkt będzie miał tyle samo, co Iwax, dokładnie. Także mamy dwóch na prowadzeniu. Będą musieli tam się ścieśnić, żeby zmieścić na tym podejście. Teraz Jacholudek.
Niezły skok. Na razie można powiedzieć, że mamy skoki na bardzo dobrym poziomie, szczególnie przy wietrze w plecy. Nikt takiego permanentnie spierdolonego skoku nam nie zaprezentował. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Teraz Pionek. Zostało już niewielu skoczków w pierwszej serii. Pionek, czyli pan Pomarańczko. Oj, to nie będzie dobry skok niestety. Pionka nie zobaczymy w następnej serii. No i właśnie powiedziałem o złym skoku i Pionek taki zaprezentował. 113,5 metra. Teraz Karches. <coughs> Nerwowo. Mocno wychylił się do przodu i powalczył o tą odległość. Myślę, że gdyby było lepsze wyjście z progu, to na pewno odległość także by była lepsza, bo zapowiadało się to nieźle, ale no zobaczymy. Fuli, kolejny z doświadczonych. Okej, celuje tutaj w wysokie miejsce. 131,5 metra i prowadzenie. Nawet o prawie punkt i o pół metra. To czyli to jest najdalszy skok w tej serii jak na razie. Także bardzo ładny skok w wykonaniu Fuliego. Teraz Bert. Myślę, że też będzie nieźle, ale nie wiem, czy osiągnie 130 metrów. 129,5, ósma lokata, jest nieźle. Bardzo wysokie noty, więc myślę, że to też pomogło. Tam są bardzo małe różnice. Pierwsza dziesiątka, naprawdę, to oni się mieszczą w 3 punktach. To jest tak naprawdę nic. Teraz Wejsta. Zostało już nam tylko 3 zawodników do końca. Oj, Wejsta spóźnił wybicie. Będzie walczył tutaj o odległość, ale niestety. Niestety to jest jeden ze słabszych skoków. No to wyszło trochę pechowo. Bo akurat dzisiaj z Wejstą pisałem, a tu proszę. Zjebałem. Znaczy Wejsta zepsuł skok. <laughs> Teraz ryba. Tu zapowiada się na dobry skok, chociaż nie wiem, za mocno wychylony do przodu ryba musi popracować nad tą postawą w locie, bo tak to nie osiągnie zbyt wiele. Mamy naprawdę wysoki poziom, bo osiągnięcie 125 metrów daje tylko 20. pozycję, no kto by pomyślał. Hoshidesu na rozbiegu. Ostatni w pierwszej serii. Nie będzie to dobry skok niestety i chyba nie zobaczymy Hoshidesa w następnej serii. Owszem, 117,5 metra, dopiero 35. lokata. I tak, proszę Państwa, kończymy pierwszą serię. Zobaczmy, z kim będziemy musieli się pożegnać. Na prowadzeniu mamy Fuliego, potem jest Iwax i Grzesiu, Szczęście na czwartym miejscu, Fociu Strado na piątym. Tymczasem, no niestety będziemy musieli się pożegnać z dosyć znanymi osobistościami.
Albowiem to żegnamy się z Boilerem, Królem Elfów, z Patrykiem Play Gamesem, z Kimsterem, Hoshidesu, z Shizerem, z Judolem, z Leczem się żegnamy, z Pionkiem, no i z Wejstą niestety też się żegnamy. A Dolek, obrońca kryształowej kuli, rzutem na taśmę kwalifikuje się do drugiej serii i to od niego właśnie zaczniemy. Wydawało się, że ten skok był w miarę ok, no ale tutaj trzeba jednak skoczyć dalej. Wygląda to o wiele lepiej teraz w przypadku Dolka i będzie też lepszy skok, chociaż 130 metrów nie osiągnął, 128,5 metra. Być może Dolek się dopiero rozkręci, poczekamy. Rara, 28 miejsce. Po pierwszej serii 120,5 metra. Wydaje się, że bliżej od Dolka, ale zobaczymy, czy noty, no właśnie. To był nienaganny skok. Wróćmy tutaj na szczyt dokładnie. Mimo że skoczył pół metra bliżej, no to przeprowadzenie Kubol. Także dosyć słabo, poniżej oczekiwań. Dostał tam podmuchy na początku. <clears throat> Mocno wychylony do przodu, ale prowadzenie ma. Teraz Ksandras, 27 po pierwszej serii, 121,5 metra. Skacze lepiej, zobaczymy, że przejmie prowadzenie. I przejął prowadzenie. Wysokie noty, 129 metrów. Także ci zawodnicy no, nie są w stanie na razie pokonać tej bariery 130 metrów, chociaż na razie wszyscy skaczą lepiej. Jacholudek teraz. Bliżej od pozostałych, 126 metrów, ale to wystarcza, żeby utrzymać swoje miejsce. Teraz Dolin. Również 125 metrów w pierwszej serii. I to dopiero 25. lokata. Wszyscy skaczą teraz w okolice tej czerwonej linii. Poprzedni skoczkowie skakali nieco dalej niż ci tutaj. W wietrze nie zaobserwowaliśmy większych zmian. Teraz boom. Krzywo wyszedł z progu. Ale myślę, że i tak przejmie prowadzenie. Owszem, 127 metrów. I minimalnie przejął to prowadzenie mimo wszystko. Teraz Karhes. Odbija się Karhes. No, zobaczymy. Energicznie, żywiołowo, ale to nie wystarczy. Będzie chyba pierwszy zawodnik, który pogorszył swoją... Wypadł gorzej niż w pierwszej próbie. To aż o 2 metry. Teraz Cover. Skoczył mniej, ale skoczył to w lepszym stylu.
Myślę, że przejmie prowadzenie. Wiatr z tyłu skoczni cały czas, chociaż cover miał go troszeczkę lżejszego, dopiero teraz nieco mocniej wieje z tyłu. Także cover prowadzi. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź ryby. Będzie słabsza odpowiedź. Skoczył pół metra bliżej niż w pierwszej serii. No i spada tym samym. Bo żeby tutaj utrzymać swoje miejsce, trzeba skoczyć dalej niż w pierwszej serii. <clears throat> Demon w powietrzu. Demon skoków czy demon prędkości? No niestety to nie jest dobry skok. Straci kilka pozycji. Ląduje dopiero na 8. miejscu jak na razie. Teraz Kira. 19 po pierwszej serii. Myślę, że to poniżej jego oczekiwań. Po tym jak zniknął na parę miesięcy, żeby trenować, żeby się pojawić w DSJ. No, to jest dobry skok, ale czy wystarczy? Nie, nie wystarczy. 126 metrów Kiry i straci jedno miejsce. Cover na razie z całkiem sporą przewagą, trzeba przyznać. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź jednego z najbardziej doświadczonych zawodników w stawce. Coś koło 125, ale no właśnie, to jest za mało. 124,5 metra i piąta pozycja, także straci Tysu. Teraz Rafi, jeden z pierwszych, którzy skoczyli trochę dalej. Bardzo ładna postawa w locie i to będzie nowy lider. 128,5 metra i faktycznie myślę, że teraz będzie spora przewaga po stronie Rafiego. Tak jest. Z ponad 5 punktów przewagi. Nubek na rozbiegu. Nie wiem, czy to wystarczy. A wystarczyło, bo bardzo wysokie noty i bardzo dobra odległość, 129 metrów. Wydawało mi się, że skoczył krócej niż Rafi, ale jednak tak się nie stało. Skoczył dalej. Teraz Dobson. 15 miejsce jak na razie. No, dosyć wysoko wyszedł z progu. To może być dobry skok. I chyba powyżej 130 metrów to będzie pierwszy, tak jest, 130,5 metra to jest pierwszy zawodnik, który przekroczył tą barierę w tej serii. Myślę, że teraz skoki będą coraz lepsze. Wydaje się, że ci zawodnicy są tutaj na fali, na tej skoczni. Teraz Skania. Również bardzo dobra postawa w locie. Chociaż teraz, no, groźnie się zrobiło pod koniec. Myślę, że mógłby być lepszy skok. Jest dosyć niebezpiecznie. No, trzeba się z tym liczyć, że ten wiatr może gdzieś zawiać i pokrzyżować plany skoczkom. Teraz Ridos. Chyba nieco spóźnił wyjście z progu i to jest znacznie gorszy skok niż w pierwszej serii. Fatalnie, 121,5 metra.
Master. Zobaczymy, czy pech go opuścił. Powinien go opuścić. Oj, no nie wiem, czy ten pech. No niestety, to jest zepsuty skok 119 zaledwie metrów i to jest dopiero 19 lokata. Może stracić praktycznie wszystko tak. No niestety spada na ostatnie miejsce jak na razie. Czyżby nam się warunki jeszcze bardziej pogorszyły? Teraz Christo także spóźnił wyjście z progu. I to jest także słaby skok. 119,5 metra, ale jest tak czy siak przed Masterem. No szkoda Mastera. Tymczasem, no co zrobią ci najlepsi? Jesteśmy już w pierwszej dziesiątce, teraz Springer skacze. Co zrobią ci najlepsi w przypadku, kiedy warunki tak drastycznie się pogorszyły? Springer dzielnie z tym walczył i to na razie starczał na piąte miejsce, także nie jest źle. 123,5 metra. Teraz Pucuś. 130 metrów w pierwszej serii. Mocno wychylany do przodu i coś koło 125 będzie. 124,5, także skacze dalej niż Springer, ale jest za Springerem ze względu na słabsze noty. O 0,2 zaledwie przegrał. <clears throat> Teraz Bert. Zobaczymy, czy uda mu się osiągnąć 130 metrów, chociaż to jest wątpliwe przy takich warunkach. Coś w tych granicach. Metr bliżej to starcza na drugie miejsce, także nieźle się wybronił. Dobson cały czas na prowadzeniu. Kudłaty, 131 metrów. Zawsze te jego skoki są czyste. Się przyjemnie ogląda, chociaż teraz, o, no nie wiem, czy to nie jest kompletnie zepsuty skok. Szkoda. Zaledwie 112,5 metra. Psuje nam skok Kudłaty. Fociu na miejscu piątym po pierwszej serii. 130,5 metra. O, to jest jeden z lepszych skoków w konkursie. 132 metry. Bardzo ładnie skoczył. Warunki cały czas niesprzyjające, także brawo. I od razu odskoczył od reszty o bodajże 6 punktów. Teraz Trado. Nerwówka na początku. Bliżej niż Fociu, ale myślę, że to drugie miejsce mu da. 128,5 metra, także Trado wreszcie może mówić o jakimś tam szczęściu. A propos szczęścia, teraz Szczęcia. Zobaczymy, czy on będzie miał takie szczęście. Wiatr mocno niekorzystny dla niego. Bliżej. To jest krótki skok niestety. 122,5 metra i spadek od razu na 11 miejsce.
Zostało jeszcze tylko dwóch zawodników, albo trzech. Trzech. Bo Iwax był z kimś ex aequo. Iwax teraz, oj, o, mocne problemy w locie Iwaxa i to jest fatalny skok. Dopiero 28, czyli spadnie chyba jeszcze za Mastera. Także czołówka po pierwszej serii nam to psuje te skoki. Teraz Grzesiu. Mocno tam zarzucił tymi nartami przy lądowaniu. 129 metrów jest czwarty, także nie będzie podium, ale uratował się. No i teraz zobaczymy, <clears throat> czy Fuli da radę utrzymać taką dobrą dyspozycję po pierwszej serii. No, wygląda to nieźle. Czy Fuli będzie... No! Chyba nie. Dopiero trzeci. Dopiero trzeci. 127,5 metra daje mu trzecie miejsce, a więc zwycięzcą konkursu jest Fociu. Na drugim miejscu jest Trado i na trzecim jest Fuli. Dobson, który mocno awansował, był blisko zdobycia podium, aczkolwiek nie udało mu się to. Dolek dopiero 25, także musi wziąć się do roboty. Zaś 30 zamknął Iwax, który zepsuł totalnie drugi skok. Najkrótsze skoki to właśnie 112,5 metra zepsute przez dwóch zawodników, no i Master również się nie popisał. Także zobaczmy jeszcze klasyfikację generalną. Tak to wygląda po pierwszym konkursie, no i jakoś inaczej wyglądać nie może. Tymczasem ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym konkursie. Nie wiem gdzie, bo nie pamiętam kolejności, jaką ustawiłem. W każdym razie dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia.